Dobra, będziemy oglądać battle freestyle'owe, tylko że to nie są zwykłe battle freestyle'owe. Jakie to są battle freestyle'owe?
Takie battle freestyle'owe z jakąś niejednogłośną decyzją może?
Takie, które nazwalibyśmy
Close battles.
kontrowersyjnymi. Ty masz w ogóle jakiś taki ten znaczek for freestyle, ja będę miał SWRL.
O.
I fajnie wygląda z tym, z kolorami.
A co, mówisz, że lepiej w czapce?
No.
Ciekawe. Już?
No. Jakby ktoś pytał o trik z czapką, to to jest najlepszy trik z czapką, jak was nie stać na fryzjera.
No.
<laughs> A macie dodupnie długie włosy.
Polecamy.
Ja do fryzjera idę dopiero jutro, więc na razie czapka, ale ona fajnie pasuje i wiecie, tutaj jest for freestyle, to jest SWRL, więc już mamy komplet.
Wspieramy lokalnych przedsiębiorców.
<laughs> Dokładnie.
No lokalnych może nie w sensie geograficznym, ale...
No trochę.
<laughs>
No bo to jest za oceanem, to jest kanadyjska albo amerykańska. Kanadyjska chyba, nie?
Tak, wydaje mi się, że Kanada, no.
A tutaj mamy norweską markę.
Norwegia. To co?
Dwa bogate kraje, kurde. Powinniśmy jakieś polskie marki wspierać.
No właśnie, dlatego są bogaci, bo...
<laughs> Dobra.
Chociaż, a ile dałeś za czapkę? <laughs> Przepraszam.
<laughs> Nie zapłaciłem nic.
Wygrałem.
Skąd wziął na to pieniążki?
Zgadza się, ukradłem. Ale tylko frajer by nie wziął.
<laughs> Będziemy oglądali jedną z najbardziej kontrowersyjnych według mnie battli w historii freestyle footballu i taką, która ma ogromne znaczenie i powiedz mi, co to jest. Powiedz mi widzom, co to jest.
No tutaj jest, widzę, że to jest walka Toma Folana z Andrew Hendersonem.
Mhm.
Jest to półfinał. Co to było? Mistrzostwa Wielkiej Brytanii, rozumiem, tak?
No najprawdopodobniej tak, wydaje mi się, że tak, że to właśnie były Mistrzostwa Wielkiej Brytanii, czyli jakiś jeden z tych najważniejszych turniejów brytyjskich.
Tak, ja szczerze mówiąc nie kojarzę w ogóle tej walki i tego tła.
Plus bądźmy szczerzy, o ile w Polsce półfinał nie równa się, że ktoś akurat ma szansę wygrać cały turniej, bo masz aż 4 graczy, którzy są w klasy światowej, tak w Wielkiej Brytanii, gdzie ta rotacja dobrych graczy jest naprawdę skromna, to przeważnie zwycięzca tego półfinału już ma bardzo duże szanse na to, żeby wygrać cały turniej.
No. Nawet trudno nam wskazać, kto był w drugim półfinale, nie?
Bodajże Daniel Dennehy i właśnie nie pamiętam. Czyli to już robi całą różnicę, tym bardziej, że tutaj mamy potężne nazwisko, wielokrotny mistrz Anglii, Andrew Henderson, mistrz Wielkiej Brytanii, legenda tego sportu, czyli osoba, którą wszyscy chcieliby zdetronizować. No i oglądamy ten pojedynek. 2015 rok, półfinał.
Dobra, co my tu mamy? A, tu jeszcze będą wchodzić sobie chłopaki.
Dobra, pierwszy plus, jaki już widzimy, Tom Folan w finale 8. <laughs>
I to już jest na pewno na duży plus.
Tak, te żółte buty Andrew i Brazuka średnio mi pasują. Skat, combo, bardzo mocny początek.
No i tak, mocno.
No chciał drugiego.
Ewidentnie się szykuje drugi. Ale nie może, no nie może.
Nie może, nie może.
Ale w ogóle te mirror atwy w jedną, drugą stronę, jakie to jest pewne. No i weszło i zniknął nam z ekranu.
No zrobił i tutaj pytanie.
Nie wiem, czy weszło. Chyba weszło, chociaż tak długo...
Nie, tutaj coś walczy, także tutaj coś było nie tak.
Nie, tak długo czekał, że nie wiem. Nie wiem, co tam się stało. Te miny ludzi z tyłu troszkę <laughs> mogły zwracać uwagę.
Tak, tutaj patrzyłem Folana.
Dobra, pierwsze wejście Andrew scat w combo i praktycznie to jest wszystko.
No, jak stylowo, nie?
<laughs> To jest perfekcyjny styl przy ptatwie i potem jeszcze...
Pięknie.
Co to był? Achtatw? Teraz L-tatw, Achtatw?
Tak.
O mój Boże.
Zobacz, Andrew taki dobry lowerowiec, a przy nim tutaj naprawdę...
Żeby przy Andrew ktoś wyglądał jak... Znaczy Andrew ma... Wszyscy nie dziś wiedzą, że...
Może nie styl, ale...
Nie no, to jest... Pierwsze dwa wejścia. Dla mnie absolutna miazga ze strony Folana. W finale 8. <laughs> Nie ten ptatw. Ten ptatw, zobaczmy to jeszcze raz w zwolnionym tempie. Ciekawe, czym to było nagrywane, jak bardzo mogę pokazać w zwolnionym tempie.
No.
Idealny ptatw. Wyobraźcie sobie w ogóle zrobić, wiele osób nie jest w stanie zrobić 3,5 kołowca, a on robi w perfekcyjnym stylu ptatwa.
Wow. No właśnie, zwróćmy uwagę na styl, na kontrolę. Tutaj też w porównaniu do Andrzeja.
Tak. Ale jeszcze ile tu różności było. Przecież tu...
Tak, i widać, że on robi to, co chce typowo, bo Andrew chciał tam skatwa dołożyć na przykład, no mu nie wychodziło i robił te...
Tak, tak. Tak. To jest też brak kontroli. Bo jednak jeśli masz w planach jakiś trik i to widać, ewidentnie widać, że chcesz coś zrobić, a nie jesteś w stanie, no to to jest ewidentny minus.
Tak. Tak, mimo że to jest chęć zrobienia trójki, także no...
Tak. Niby rozumiemy, ale też wiemy, że to na takim etapie jak półfinał powinno mieć jednak znaczenie, że jednak nie byłeś w stanie zrobić tego drugiego triku. A Folan po prostu super mocny pierwszy trik, dużo różnych trików, tam był L-tatw, tatw, tatw NT, achtatwy, alatw, tam były różne triki.
Tak, Variety na pewno...
I to jest dla mnie bez wątpienia Folan. Jeszcze to zakończenie, jeszcze zakończenie, co powiesz o zakończeniu jego wejścia?
Pierwsza runda mega. No tak, no mamy 2015 rok. Tutaj jeszcze się tak nie zwracało uwagi na to, żeby jakiś kontakt z przeciwnikiem tutaj...
No na pewno mniejszy niż dzisiaj.
Ale był dumny z siebie na pewno i było widać pewny siebie.
No. Znaczy to było takie na zasadzie, no to dawaj, dawaj, to tylko tyle masz?
No, odpowiedz.
No to pokaż mi więcej, bo chyba na mnie nie wystarczy. Dla mnie Folan bezkonkurencyjny po pierwszym wejściu.
Zdecydowanie.
Tutaj nie ma porównania, tym bardziej, że nie wiemy, co Andrew robił za sceną. <laughs>
Tak, no i pamiętajmy, że no Folana to jest... Co, lower? Co on ma do zaprezentowania więcej?
Tak, tylko że to jest właśnie minus, że Folan już ma najmocniejszą rzecz za sobą, a Andrew nie.
Mimo że zmiażdżył, to tutaj może Andrew jeszcze odpowiedzieć, także oglądamy.
Dobra, oglądamy dalej.
No i ogień.
Fajnie z Magellanem, to już widać, że taka kombinatoryka wchodzi. Tutaj jest trik typowy dla...
Jego.
To jest jego własny trik. Tu trzeba zwrócić uwagę, że to jest kreatywność. Upper, jakieś gesty w stylu patrzcie, gram do muzyki, face rollery w przykucu. No taki new shit niepełny bez kontroli, to half new shit bez kontroli.
Jakieś krótkie to wejście mi się wydawało, nie wiem.
Tak. Dużo rzeczy robił w parterze, nie? To trochę tak...
Mhm. Upper w parterze, no ale solidny.
Ale teraz Folan, perfekcyjny styl. Tutaj na pewno. Przejścia może powiedzmy proste, to nie jest nic skomplikowanego. I jest upper u Folana. <laughs>
Jest, no. Odhaczony.
No właśnie to było trochę, niestety to jest minus, że to jest upper na zasadzie odhaczyłem, odhaczyłem, coś tam było.
Ale dobrze, nie było błędów, tutaj też zaskoczył na plus.
Dobra, oglądamy wiecie co do końca, bo tutaj mało się działo w drugiej rundzie.
O, świetnie. Szkoda, że nie wyszło do końca.
Tak, to jest też signature, to też trzeba wziąć pod uwagę, ale nie weszło no.
O wow, no i znowu coś mocnego, co nie weszło.
Tak. To jest petarda, którą Andrew wygrał Mistrzostwo Świata Red Bull Street Style w 2014 roku.
I jak to ocenić?
To jest właśnie ten side headstall latw. W ogóle patrz, jaką przestrzeń zajmuje Andrew biegając. On w tym pojedynku jest strasznie rozbiegany.
Tak, ledwo obiektyw go obejmuje.
Tak. Folan, i przeważnie to jest zaleta, że ktoś obejmuje dużą przestrzeń.
Patrz, patrz, upper leci mocniejszy.
No ten upper, powiedzmy sobie, to jest basic, tak? Mówiłem, że przeważnie to jest atut, że ktoś zajmuje dużo przestrzeni, ale tutaj to wynika z braku kontroli. I te przejścia Folana jednak są strasznie proste.
No i co? Mamy koniec. No dobra, to co, jakie wrażenia po tej batli?
Zbiorczo. Pierwsze wejścia, jakby je skasować, są bezkonkurencyjnie na stronę Folana, po prostu zostaje mu po jego stronie taki duży plus, taki duży punkt według mnie.
Mhm.
Brak kontroli Andrew w tym lowerze, chociaż był skat w combo, oczywiście, tak nie można udawać, że nie było, to styl gorszy, widać było, że nie robi tego, co chce zrobić, że nie jest w stanie zrobić tego drugiego skatwa, że tam lecą te chtatwa, ale nie może, nie może, nie może, no wiemy.
Tak. Tak, we wszystkich wejściach Andrew tutaj zaprezentował trochę brak kontroli.
To jest takie bardzo bym, tak, ale to jest też takie bardzo chcę, ale nie jestem w stanie.
Bardzo mocne triki, ale jakby niedopracowane do końca, nie?
No nie mogę w tym momencie, akurat w te 3 minuty może nie był w stanie tego wszystkiego zrobić.
Tak, wiedział, że musi tutaj wszystkim tutaj rzucić, żeby nawiązać walkę i próbował.
Tak.
No i pytanie, czy mu wyszło.
Tylko pytanie, czy... I teraz inna sprawa. Czy Folan nie zagrał po pierwszym wejściu zbyt asekuracyjnie?
Bo ja mam wrażenie, że to było na zasadzie, ja nie wiem, czy on w ogóle więcej potrafi, coś tam na pewno więcej potrafi, ale czy on ogólnie jest więcej w stanie w battle zaprezentować niż to, co pokazał.
Tak, chciał utrzymać chyba przewagę z pierwszej rundy, nie?
Tak, ale to wiemy z doświadczenia, że to nie działa. Bo sędziowie łatwo dostrzegają, że jeśli zagrasz jedną rundę dobrze, to masz jeszcze całe dwie przed sobą i ty przez te dwie rundy chcesz siedzieć na tyłku i robić najprostsze rzeczy tylko po to, żeby nie zrobić błędu.
I nie powinno to być promowane też, nie?
Ważna rzecz, Folan nie zdropił w tej battle.
Tak, nie pamiętam przynajmniej, żeby był jakiś błąd.
Dropy Andrew po prostu powalały i jak mówię, to rozbieganie. Fajnie, kiedy zawodnik obejmuje dużą przestrzeń swoją grą, że się przemieszcza, na przykład robisz slap, robisz przejście i nagle jesteś z punktu A do punktu B jakieś 5 metrów. To jest fajne, bo to pokazuje, że cała scena jest twoja.
Dobrze się to ogląda.
Ale tutaj to nie wynikało z pewności siebie i z tego, że taki był zamiar, tylko z braku kontroli w wielu wypadkach.
No, zgadzam się, co tutaj więcej dodać tak naprawdę.
Dobra, dla mnie nieśmiały głos na Folana, mimo wszystko. Za styl, za pierwsze combo klasy światowej, absolutnie. Za styl, za combo, za brak błędów oraz za mimo wszystko, zwracając uwagę na to, że Folan nie jest allrounderem typowym, mimo wszystko próbował jakoś wycisnąć tyle, ile był w stanie ze swojego repertuaru przejść. Bo te przejścia, jak mówię, ja doceniam dobre przejścia. Tutaj te przejścia były taki
Były, no. Tak jak powiedziałeś.
intermediate level, trochę bardziej rozwinięty, nawet nie.
Nawet nie. No, według mnie no, nawet.
Więc tutaj przejścia na oczywisty minus. Jeśli chodzi o Andrew, to jednak była masa błędów, rzeczy, które były jego, rzadko kiedy mu wchodziły. Oczywiście były tam jakieś triki, ale one nawet jak wchodziły, to nie były jakoś szczególnie dobrze wykonane. Ja tutaj oddaję głos na Folana. Gdybym był sędzią i musiał zdecydować, wybieram Folana.
Tak, tutaj duża, duża różnica w tych kryteriach jest, że jeden mocno przeważał w danym, a drugi w innym i dlatego to jest trudne do oceny.
Tak.
Moja ocena też tutaj Tom Folan, tak.
Tom Folan.
Może też nie zdecydowanie, ale oddałbym na niego głos.
Sędziowie jednak... A my teraz wam powiemy, że sędziowie zdecydowali w tej battle inaczej i zachowali się zapobiegawczo, asekuracyjnie, dali na dogrywkę.
Bez dogrywki. Asekuracyjnie.
I tę dogrywkę teraz obejrzymy i jeszcze zdecydujemy, kto powinien wygrać pojedynek w pełni, czyli już z dogrywką.
No.
Dogrywka, moi mili!
Tutaj Tom trochę niezadowolony chyba, <laughs> że tak się potoczyły sprawy.
Bo dogrywka to już jest, no i już jest brak kontroli, tak?
O.
To, co było atutem... Ojej, nie, to jest tragedia. Ale ładnie, ładnie jednak wrócił. Już myślałem, że to jest dramat, ale tutaj jest ładny powrót.
Ale już coś innego w głowie ci siedzi, nie?
Patw, combo, 4 tatwy NT.
Po takim...
Jezus, jaki crossartal.
Czemu on nie dobiegł do tej piłki?
No niestety.
On nadal mógł wygrać tym.
Tutaj już Andrew tak naprawdę nie ma dużo do zrobienia, żeby wygrać.
Tak, ale widziałeś te kapki? Zatrzymaj, weź wróć do tych kapek. Spójrzcie jeszcze raz na te kapki Andrew po skatwie. To było na zasadzie, jest, trójka zrobiona, przechodzimy dalej.
Wystarczy. No. To mu wystarczyło, idzie teraz pewnie z uperem i...
A czy tutaj Folan jakiś bardzo niezadowolony. Niedobrze jest pokazywać sędziom, że jest się niezadowolonym z tego, co się zrobiło. Tutaj Andrew... O, dobra jest, lecimy dalej.
Tak, no i tak jak powiedziałem, tutaj do uper do odhaczenia, trochę SD i mu to wystarczy i on ma tego świadomość na pewno.
Tak. Tak, no bo jak wiemy wszyscy, najlepiej w dogrywkach zaprezentować to jest taki klasyczny zestaw. SD, trochę SD, trochę Apera i trochę Era.
Coś, co masz mocnego i dokończyć od rampy.
I nie podrobić. I tutaj szczerze już patrząc na to, już w tym momencie widzę, że to jest bez porównania Andrew wygrywa. Dogrywka jest dla Andrew. No tylko, że to jest właśnie kwestia taka sporna, czy do dogrywek powinno czasem dochodzić. Bo dogrywka potrafi kogoś, kto uznawał swoją pozycję za przegraną, zmobilizować. A tego, kto myślał, że wygrywa, potrafi zdołować i wyprowadzić trochę z tej równowagi, którą miał.
Tak, byłem w identycznej sytuacji, także tutaj mogę potwierdzić.
Tak, myślisz, że masz jednak coś w banku, że może nawet jeśli nie taki pewniaczek.
I stres, i wszystko inne, nie wiesz co grać na dobrą sprawę, bo ci to siedzi w głowie, że powinieneś przejść, a...
Tak. Tak, też miałem na pewno takie pojedynki, że myślałem, że wystarczy, że może nie 5-0, ale na przykład 3-2 jednak powinno być, a bo tu nagle wskakuje dogrywka i w dogrywce jest takie aha.
Tak, trudno się tutaj odbić, no i masz dużą przewagę, jeśli z tej pozycji przegranej powiedzmy wyszedłeś, nie?
Tak. Inna sprawa, dla mnie Folan nie był w tej dogrywce na straconej pozycji. Oczywiście szkoda początku samego, te dwa pierwsze triki.
Tak, Folan może być dobry do dogrywek, nie? Bo on ma, tak, trochę odhaczy i
Mocne combo lowerowe. 30 sekund lowera to jest też świetna taktyka na dogrywkę, jeśli walniesz coś mocnego. Ale Folan miał jeden duży błąd, według mnie taki wizerunkowy. To, że potem...
pokazał, że źle, czy...
Tak, i że potem Achmatwie na końcu on pokazał wkurzenie, takie niezadowolenie z samego siebie, a nie taką chęć, że dobiegnę jeszcze, bo myślę, że byłby w stanie to chwycić w miarę.
Tak, ale ja myślę, że on tutaj wiedział na pewno, że to jest przegrane, bo Andrew by musiał naprawdę dać siebie 5%, żeby tego już później nie wygrać, także pewnie dlatego.
Że to już... Tak. I doświadczenie Andrew też już zrobiło swoje, więc tutaj według nas nie powinno dojść do dogrywki. Tutaj jednak Tom Folan powinien wygrać i przerwać passę zwycięską Andrew Hendersona. Stało się inaczej. No i możecie sobie oczywiście, macie link do tej battle w opisie.
No, ocencie sami, ale myślę, że tutaj nie powinno dojść do dogrywki.
Ocencie sami jeszcze raz na spokojnie i przeczytajcie sobie komentarze, bo tam ludzie też pisali różne rzeczy. No, bardzo kontrowersyjny pojedynek, według mnie niesłusznie oceniony.
Dobra, lecimy dalej.
Teraz myślę, że wyszło zajebiście.